Witajcie. Ostatnie dni to dość mocne upały, nie tylko pewnie u nas na Podlasiu, ale i u Was. Może u Was nawet większe. U nas dzisiaj 31 stopni w cieniu. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać na słońcu, ale dzisiaj raczej, nie tylko dzisiaj, a ostatnie dni raczej unikamy słońca. Staramy się robić trochę w cieniu, albo przynajmniej co jakiś czas do tego cienia uciekać. Ale niestety mieliśmy w ostatnich dniach takie jakby obowiązki na gospodarstwie, taką pracę, która no wymagała trochę tej pracy na słońcu, a mianowicie trochę wzięliśmy się za przeróbki, remonty. Nie wiem, czy to będzie mnie dobrze widać tak w cieniu, dość mocne słońce. A od czego zaczniemy? Zaczniemy od tego, że tutaj mamy małą przeróbkę miejsca, w którym składujemy mokrą kukurydzę, która jest przeznaczona do suszenia. Musimy tą ścianę, którą mamy przed nami, wyburzyć. Może wejdę do cienia, to trochę będzie lepiej to wyglądać na nagraniu. Musimy tą ścianę wyburzyć. Słupy nowe zaleliśmy już, postawiliśmy, zespawaliśmy. Przedłużyliśmy kratownicę, która podtrzymuje zarówno koniec dachu, jak i tutaj środek. I po prostu, gdy wyburzymy tą ścianę, powiększy nam się tutaj ta taka przestrzeń manewracyjna. Po prostu będzie można łatwiej tutaj wysypywać z przyczep, większa będzie przestrzeń. Będziemy musieli wyciąć część starego betonu. Może nie cały tam do ściany, ale tutaj będziemy musieli no przynajmniej pewnie z metr albo dwa wyciąć i na nowo tutaj wylać, żeby to był ładny, płynny spadek. Tu jest pozostałość jeszcze po starym słupie. To będzie trzeba zalać, wyrównać, żeby nigdzie tam się nie zbierało. A tu jeszcze pozostałość po wcześniejszej przeróbce, bo to nie jest pierwsza przeróbka tego pomieszczenia, tego, no to nie jest pomieszczenie, tylko tej wiaty, że tak powiem. Więc to też wycięliśmy to, co było, jeszcze trochę wystawało i to wszystko zakryjemy, żeby lepiej wyglądało. Dodatkowo tutaj chcemy wylać przy tym słupie murek, który będzie tutaj, no na wysokość może nawet 2 metrów tu będzie się zaczynał, żeby po prostu ochronić ten wystający tutaj silos, no bo wiadomo, on tutaj nam wystaje około metra. No i żeby nikt przypadkiem nie wjechał czy to ciągnikiem siodłowym, czy zwykłym ciągnikiem rolniczym, to wolimy tutaj zrobić taki sobie mureczek i mieć to zabezpieczone. Jak ktoś przypieprzy, to w murek, tak?
Tak samo, gdy już będziemy zalewać, to mamy do zalania jeszcze tutaj, nie wiem czy kiedyś wspominałem, że chcieliśmy i teraz będzie okazja tutaj wylać właśnie taki metrowy murek, może trochę więcej niż metrowy do tego pierwszego profila, żeby po prostu nic tam nam pod tym profilem tutaj nie uciekało, bo to jest niepotrzebne dodatkowe zamiatanie. No i nie wiem, może też połączymy tutaj takim delikatnym mureczkiem betonowym jeden słupek z drugim. A tutaj mamy kukurydzę, która była niedawno zasypywana. Silos był już pusty, pusty znaczy, no jeszcze 20 ton gdzieś, wiadomo, gdzieś tam na dole było, ale trzeba było już dosypać. Możliwe, że to do żniw kukurydzianych będzie ostatnia dosypka do silosu. Później pewnie po żniwach jeden raz dosypię i no już później czekamy tylko na żniwa kukurydziane. W magazynie dość przyjemnie, dużo przyjemniej niż na podwórku na pewno. No a jak wygląda sytuacja w magazynie, no to już pokazuję. Mamy soję, mamy groch. Grochu jeszcze nie miałem okazji Wam pokazywać. Chyba na filmach. Karmimy grochem, bo po prostu on zastępuje nam rzepak. Rzepak Amirap. Cena jest strasznie wysoka Amirapu. Stosunkowo do grochu jest drożej. Wychodzi to białko po prostu drożej. A po prostu ta ilość grochu, która jest wymagana do wyrównania białka rzepaku, jest większa niż ilość rzepaku, co przez to też odejmuje nam koszt zboża, na przykład tych 50 kg, więc to cenowo wychodzi lepiej, a przynajmniej na chwilę obecną. No i soja, która też już cenowo spadła. Ostatnio przyjechał cały samochód z portu po cenie 1820, więc no już nie jest to taka tragiczna cena. Tam były przecież ceny po 2300, 2 chyba nawet 400 z portu, więc to już jest taka dość optymalna cena. Rzepak Amirap, dokładnie chyba około 1700 cały samochód, jeżeli się bierze, więc no, w naszym przypadku, gdy nie musimy stosować pasz non-GMO, tak zwanych, jak niektóre mleczarnie na przykład dla krowiarzy narzucają takie pasze, no to ta soja jest rewelacyjnym wyborem.
Co dalej? Tutaj jeszcze resztka soi z wcześniejszego samochodu. Ta soja jest trochę droższa, także ona idzie dla <laughs> małych prosiaków. Nie, żartuję oczywiście. No i trochę amirapu, bo mamy amirap w dawce po prostu dla warchlaka i prosiaka. Nie chcemy tych dawek zmieniać, więc te dwa worki zamówiliśmy i jeszcze jeden został nam wcześniej. Tutaj John Deere ostatnio z małą awarią. Padł alternator, ale już wszystko jest zrobione. 700 chyba złotych kosztował alternator, sami go wymieniliśmy, więc tam żadnego serwisu nie było. Więc stosunkowo niedroga awaria, ale po prostu wykluczyła ciągnik, no bo nie dało się nawet jednej mieszalni zrobić bez ładowania. No a tutaj mamy kukurydzę. Na moje oko jakieś 150 ton tutaj powinno być. Wszystko oczywiście zostanie zweryfikowane tam na samochodzie, jak już ile pojedzie, ale wydaje mi się, że 3 samochody przynajmniej z tego jeszcze pójdą na sprzedaż. Jeden miał być w zeszłym tygodniu, coś tam się nie odzywali, więc na razie temat ucichł. No i na razie w sumie się nie śpieszymy z tą sprzedażą, bo może bliżej żniw. No i też bliżej żniw będzie trzeba trochę tutaj ogarnąć, bo miejscami pewnie trzeba będzie składować trochę zboża. No i tutaj jeszcze końcóweczka pszenicy. A tutaj ostatnio przyjechał od takiego mniejszego rolnika owies, więc będzie dla macior. I pokażę Wam jeszcze naszą jedną przeróbkę, którą robimy. To już bardziej związana z chlewniami. A drugi remoncik, jaki robimy, jest związany z chlewniami, tak jak powiedziałem. O. A ojciec sobie pojechał na przegląd z przyczepą i ciągnikiem. Widzicie? To mogłem ja jechać. Sobie w klimie teraz siedzieć. Ale wolę nagrać dla was film, żebyście mieli co oglądać. Widzicie, jak się poświęcam? No a wracając do tematu, po prostu weszło nowe rozporządzenie związane z ASF, związane z gospodarstwami nastawionymi na produkcję trzody chlewnej, które mówi o tym, że rolnik musi ustanowić, nie może też źle utworzyć strefę w gospodarstwie brudną i strefę czystą. Strefa czysta to będzie strefa, do której praktycznie nic nie wjeżdża i to mają być oddzielone, ogrodzone budynki inwentarskie.
Ale w rozporządzeniu możemy przeczytać też to, że ogrodzeniem nazywana i uznawana jest też ściana bez otworów drzwiowych czy okiennych, jakoś tak to było zapisane. Czyli okno, które jest na stałe przymocowane, nie jest otwierane, też liczy się jako ściana i jako ogrodzenie. Więc my mamy już jeden łącznik tej nowej tuczarni, tej większej tuczarni z porodówkami i budynkiem, gdzie utrzymujemy lochy. Więc zostało nam utworzyć tutaj połączenie zabudowane rampy, czyli tutaj mamy już przygotowany jakby taki, można powiedzieć, stelaż pod dach. To wszystko przykryjemy, obudujemy i w tym momencie trzy budynki, w których obecnie utrzymujemy świnie, staną się jednością i staną się strefą czystą. Więc praktycznie wszystkie maty, jakie mamy wjazdowe, zostaną zlikwidowane. W sumie no jedną mamy tą główną na bramie wjazdowej matę dezynfekcyjną. Ona może w sumie pójść już do lamusa przejść. I jedyne, co będzie się liczyło, to będzie się liczyła mata na wejściu do chlewni, bo to będzie wejście do strefy czystej. Więc mamy parę takich udogodnień. A kolejnym udogodnieniem związanym właśnie z zrobieniem tej strefy czystej będzie to, że nie będzie już pobierana krew przed każdym zakupem, każdą sprzedażą świń. Więc to na pewno trochę odciąży, nie będzie już niepotrzebnych przyjazdów lekarza weterynarii, która tak naprawdę to jest moim zdaniem największe zagrożenie związane z ASF-em, bo sam rolnik pilnuje, nie wniesie tego, a weterynarz wiadomo, że jeździ przecież po różnych gospodarstwach i myślę, że to jest największe ryzyko i zagrożenie przyniesienia ASF-u do gospodarstwa. I w tym momencie, gdy powstanie już ta strefa, o której mówię, jedyne co, to będą po prostu pobierane próbki z świń padłych. Krwi już nie pobieramy, więc odchodzi sporo roboty. Tak więc takie dość spore udogodnienie. Tylko po prostu trzeba spełnić kilka dodatkowych przepisów, takich właśnie jak utworzenie tej strefy czystej i między innymi miejsca do dezynfekcji rąk, do zmiany obuwia, do przebierania się, z takich małych drobiazgów, których w sumie mamy zrobionych, tylko lekko trzeba dopracować. No i w końcu jakieś trochę te udogodnienia dla trzodziarzy w tym chorym czasie ostatnich kilku lat i będzie w końcu tych udogodnień dla nas trochę.
Dobrze jeszcze jakby z tymi udogodnieniami razem w parze szły stabilne ceny, ale to wiadomo jak jest. Stabilne ceny to raczej coś, co w przypadku trzody chlewnej jest rzadko spotykane i nie trzeba też jakoś na to mocno narzekać, bo po prostu już tak jest i tak będzie. Na razie ceny mamy opłacalne. Mam nadzieję, że to jak najdłużej zostanie, bo im bardziej dogodna cena, tym szybciej będzie się rozwijać gospodarstwo. No ale to jest proste i każdy z Was o tym wie, więc większość z Was rozumie po prostu, jak działa gospodarstwo i jak działa rolnictwo. Dlatego wielkie dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie.